Studenckie odcinki kabaretowe są inicjatywą Zrzeszenia Studentów Polskich działającego przy naszej uczelni. Tym razem połączyliśmy siły łącznie z organizacjami i kołami naukowymi na naszej uczelni i stworzyliśmy jedną wielką akcję Wielka Draka dla Dzieciaka, czyli Studenci Dzieciom. S.O.K tym razem jest jednym z eventów towarzyszących imprezie. Dzisiaj gościmy kabaret Chatelet. Świetni ludzie, naprawdę rewelacyjna zabawa. Dodatkowo atrakcyjne nagrody, gorąca publiczność, coś niezapomnianego. Generalnie cała idea studenckich odcinków kabaretowych powstała kilka lat temu. Sporych. Na początku były to występy kabaretów amatorskich, kabaretów studenckich, żeby wypromować młodych ludzi. Następnie jednak przerodziło to się w zapraszanie wielkich gwiazd, co ma też swoje duże uroki. Dzisiaj postaraliśmy się to połączyć, dlatego też kabaret Szydera, studencki kabaret, który zajął trzecie miejsce na tegorocznej FAMie. W tym roku akademickim jest to już nasza druga edycja studenckich odcinków kabaretowych. Poprzednio gościliśmy kabaret skeczów męczących, ale dzisiaj bawimy się z kabaretem Chatelet, formacja Chatelet, specjalnie dla Uniwersytetu Ekonomicznego. Tym razem zbieramy w ciągu akcji Wielka Draka dla Dzieciaka, czyli Studenci Dzieciom, kasę na Fundację Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci. Chcemy sprawić, żeby dzieciaki chociaż raz właśnie w roku poczuły się szczęśliwe. Chcemy pomóc im jakoś w przeżywaniu tych ciężkich chwil dla nich, ponieważ są to dzieci chore. I mam nadzieję, że ten nasz wczorajszy mecz, dzisiejszy kabaret i jutrzejsza impreza, coś, co pozwoli się i studentom bawić, pozwoli także, że dzieci będą naprawdę szczęśliwe w te święta.